Masz sklep internetowy i sprzedajesz za granicę? Świetnie się składa, bo ten materiał jest właśnie dla Ciebie. Cześć, nazywam się Ivona Szewczyk i opowiem dziś o nowoczesnych usługach fulfillment dla e-sklepów, które działają transgranicznie. Jeśli Twoje zamówienia trafiają do Czech, Słowacji, Węgier, Rumunii, Bułgarii, Włoch czy Grecji, koniecznie posłuchaj dalej. Większość profesjonalnych firm fulfillmentowych oferuje dziś bardzo podobny standard. Bezpieczne składowanie, szybkie pakowanie, niemal natychmiastowa wysyłka po otrzymaniu zamówienia. Do tego wszystko jest zautomatyzowane, a klient ma stały dostęp do systemu online. Podobnie wygląda logistyka. Fracht do Bukaresztu czy Pragi będzie trwał tyle samo u każdego. Przepisy drogowe są wszędzie takie same, nie da się jechać szybciej. No właśnie, skoro większość usług wygląda tak samo, jak wybrać firmę, która naprawdę da Ci przewagę? Kluczowy jest jeden element – lokalizacja centrum logistycznego. Miejsce, z którego paczki ruszają w drogę, ma ogromne znaczenie dla szybkości doręczeń. Im bliżej klienta, tym sprawniej działa cały proces. Nasze centrum znajduje się dokładnie na pograniczu Polski, Czech i Słowacji, w rejonie Cieszyna. To tutaj krzyżują się główne szlaki transportowe Europy Środkowo-Wschodniej. Dla nas wysyłki do Czech czy na Słowację to praktycznie lokalna dostawa. Większość paczek trafia do klienta już następnego dnia. A jeśli wysyłasz dalej do Węgier, Rumunii, Bułgarii na Bałkany, do Włoch czy Grecji, to wciąż nie znajdziesz lepszej lokalizacji. Dlaczego? Bo fracht wyjeżdżający od nas ma po prostu krótszą trasę do pokonania, a nasze procesy magazynowe pozwalają na bardzo późne wysyłki, co przekłada się na błyskawiczną dostawę klienta. Uwaga! Część przesyłek do Rumunii doręczamy nawet w dwadzieścia cztery godziny. A poza tym jesteśmy po prostu profesjonalną firmą fulfillmentową. Wszystko to w przyjaznym języku, z prostymi warunkami współpracy. Jeśli sprzedajesz na południe Europy, zapraszam do współpracy z Olza Fulfillment.